Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Nagaba Biznes, motywacja, sukces. Dzisiaj sobie porozmawiamy o przyjemnym temacie, czyli nigdy nie jest za późno na co? Na osiąganie sukcesów, zmiany pracy, przebranżowienie się, zmianę relacji, to co chcemy. Nigdy, żaden wiek, czy masz trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat, nie ma to w ogóle znaczenia. A dlaczego? Ponieważ czym jesteśmy starsi, tym więcej wiemy, tym mamy większy bagaż doświadczeń, jesteśmy mądrzejsi i potrafimy to wykorzystać w naszym życiu w sposób fajny, pozytywny. Więc słuchajcie, no podam wam teraz takie parę przykładów ludzi, którzy osiągali sukcesy w podeszłym wieku. I znacie te korporacje, znacie te nazwiska, znacie te osoby, może nie osobiście, ale z, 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 ze świata i jest to normalne, że czym jesteś starszym, tym bardziej szybciej możesz osiągnąć ten sukces, bo wiesz, co chcesz i wiesz, jak to zrobić. Na przykład, słuchajcie, Marvel. Marvel Stan Lee, trzydzieści dziewięć lat, kiedy on dopiero zaczął odnosić pierwsze sukcesy, czyli koło czterdziestu. Do tego czasu zbierał, dostawał wpierdziel, nie wiedział tak naprawdę, czego chce. W wieku czterdziestu lat dopiero osiągnął jakieś pierwsze swoje sukcesy. Coca-Cola, John Pemberton, pięćdziesiąt pięć lat otworzył swoją firmę Coca-Cola, gdzie był uzależniony od kokainy i morfiny. Dlatego stworzył Coca-Colę na bazie liści konopy, liści koki. Taka prawda. Więc zobaczcie, jak stworzył w wieku pięćdziesięciu pięciu lat dopiero otworzył swój biznes. Samuel Jackson, czterdzieści trzy lata, pierwszy sukces jako aktor. K F C, Harland Sanders, sześćdziesiąt pięć lat, kiedy stworzył tą właśnie sieć restauracji swoją. sześćdziesiąt pięć lat. Wcześniej dopiero zaczął pracować na, nad tym całą posypką, sprzedawać te kurczaki, ale dopiero wtedy osiągnął ten fajny sukces. McDonald's, Ray Kroc, pięćdziesiąt dwa lata, kiedy do, dorwał właśnie ten produkt, ten system zarządzania restauracją, jak ma aktualnie McDonald's. Oglądajcie, oglądnijcie sobie fajny film Mac Imperium. Polecam. Wszystko jest fajnie wyjaśnione i yy, bardzo przyjemny film. Henry Ford, czterdzieści trzy lata, Nestle pięćdziesiąt dwa lata. Więc słuchajcie, zobaczcie, że tutaj są osoby, które około czterdziestu pięćdziesięciu lat dopiero zaczęły osiągać sukcesy. Dlaczego? Bo wpier- wcześniej dostawało wpierdziel. I to grubo. A my często jesteśmy tak, że my się poddajemy, bo my dostajemy wpierdziel. Nie, trzeba zmienić myślenie. Trzeba podejść do tego w taki sposób, że jeżeli dostajesz wpierdziel, wyciągnąć wnioski, co ja źle zrobiłem, dlaczego tak się stało i zrobić to odwrotnie. To wszystko. Tak? W zależności od tego, jakiej sytuacji się podnosimy. Ja też dostaję wpierdziel, dostawałem wpierdziel, podnosiłem się z niejednych sytuacji. Naprawdę straciłem bardzo dużo pieniędzy, stresów i w ogóle wszystkiego, ale wyciągnąłem wnioski, jadę dalej, bo tak to się powinno robić. Nie powinno się poddawać, ponieważ poddanie powoduje to, że szybciej umierasz, szyb-, nie wiesz, jesteś nieszczęśliwy, to życie nie ma sensu i czujesz się Słabo. Bez sensu. A dążenie do celu powoduje, że cię motywuje, podnosi endorfinę, e, pokazuje ci sens życia, to wszystko. Samo dążenie, nie osiągnięcie. Więc słuchajcie, ja wiem dokładnie o tym na swoim przykładzie, że jeden rok, jeden rok z całego naszego życia, jeden tylko, może totalnie odwrócić wszystko. Jeżeli będziesz cisnął, będziesz wiedział jak. Można się dowiedzieć, oglądając właśnie takie filmiki na innych kanałach, czytać książki, co robili ludzie sukcesu, jak to pozmieniali, co trzeba robić. Mamy swój bagaż doświadczeń, ułożyć ten plan i cisnąć, nieważne w jakim jesteście wieku, bo tylko rok starczy na to, żeby wszystko się podmieniało, wszystko. Tylko trzeba to zrobić. Naprawdę nie ma znaczenia, w jakim jesteś wieku, żeby zacząć po prostu fajnie żyć, cisnąć. Będą dalej porażki, będą różnego rodzaju mm, przykre sytuacje, ale z twoim bagażem doświadczeń przechodzisz to o, o wiele lżej. A my już jesteśmy akadowani, jak zaczynamy się stresować, to się boimy, mamy lęk przed porażką i wtedy zastopujemy, stopujemy się, gdzie jest błędne. Więc słuchajcie, kończąc ten filmik, jeszcze raz powtarzam, nie przejmować się, ile kto ma lat, czy ktoś ma trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Każdy wiek jest dobry na to, żeby zacząć żyć, ponieważ tylko rok starczy na to, żeby wszystko się zmieniło. Ludzie sukcesu nieraz byli bankrutami, nieraz popełniali takie błędy, żebyśmy nawet, nawet my sobie nie wyobrażamy tego. My tylko widzimy ich sukcesy, tak? Nie widzimy tej drogi całej, którą musieli, musieli przebyć. Więc nie przejmujcie się, tylko i wyłącznie realizujcie, co to chcecie, zmieniajcie zawody, bawcie się swoim życiem, bo czas tak szyb-, szybko ucieka, że szkoda, szkoda się zatrzymać i szkoda się poddać, bo niektórzy by chcieli żyć, a nie mogą. E, dziękuję bardzo, że oglądaliście mój filmik, następny wniosek. Nigdy nie jest za późno. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!